Siemano, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiejszy film będzie nieco inny, ponieważ będzie on w takim stylu vlogowym. Dlaczego tak będzie, wyjaśnię wam to za chwilę. Natomiast zanim rozpoczniemy film, chciałbym was prosić o jedną bardzo ważną rzecz. Przede wszystkim bardzo wszystkim wam dziękuję za to, że tak fajnie komentujecie moje filmy, za to, że piszecie zawsze jestem pierwszy, Krzychu jesteś najlepszy, albo że po prostu moje filmy są spoko. Natomiast dzisiaj odejdźmy trochę od tych komentarzy, ponieważ zaraz coś wam powiem, coś co mnie boli, co mi siedzi na serduchu przez naprawdę długi czas i sam nie mogę sobie z tym poradzić. A kto mi w tym wszystkim może pomóc, jak nie wy? No moi drodzy, wy oglądacie ten kanał, wy oglądacie ten filmy, te filmy, więc mam nadzieję... A się splułem. Więc mam nadzieję, że mi pomożecie i wyrazicie przede wszystkim swoją opinię, swoje zdanie na ten temat, na który za chwilę trochę wam więcej poopowiadam. No więc jak możecie sądzić po tytule, no jest jakiś problem. Ten problem u mnie przewija się od naprawdę długiego czasu, absorbuje wiele mojego czasu i e, kurczę, źle mi z tym, po prostu nie mogę sobie z nim poradzić. Jakby mówiłem o tym już w poprzednim odcinku w Q and A, jak ktoś nie widział, to serdecznie zapraszam. Mówiłem tam, że YouTube jest, nie powiem, że całym moim życiem, ale na pewno bardzo ważną częścią mojego życia. Przyzwyczaiłem się do niego, pokochałem go, lubię go robić, ale kurczę, jednak czas i liczby pokazują, że chyba nie do końca potrafię to robić. No niestety. Dlatego tutaj właśnie potrzebuję waszej pomocy, no bo moi drodzy, ja kurczę, jak siadam sobie do wymyślania jakiegoś pomysłu, to wydaje mi się turbo zajebisty. Ale później jakby liczby weryfikują to wszystko. Ja spodziewam się, dlaczego tak jest, no bo poszedłem w stronę motoryzacji, tak? Wcześniej robiłem filmy bardzo ogólne, które mógł oglądać każdy. Dzisiaj idę w stronę motoryzacji, ponieważ robię to, co kocham. Ale kurczę, mimo wszystko na YouTubie, po co się nagrywa na YouTubie? No nagrywa się po to, żeby robić fajne filmy, tak? I widzieć fajny ich efekt, no ale też, żeby z nich zarabiać. Poniekąd jest to moja praca, część mojej pracy, jedna z moich prac. Więc no oczywiście, że skupiał się będę też na tym, żeby jednak te liczby były zawsze, wiecie, jak najwyższe. Ja też od zawsze byłem taki, że kurczę, <clears throat> lubiałem robić coś dla wszystkich, a nie tylko dla konkretnej grupy. No ja tutaj akurat w, w tym momencie mojego życia poszedłem w kierunku motoryzacji, ponieważ to lubię, kocham, sprawia mi to przyjemność, czerpię z tego przyjemność. No i po prostu wydaje mi się, że mm, robi mi się taki content mega wygodnie i mega dobrze. Ale no tak jak wspomniałem wcześniej, jednak te liczby no są ważne, są ważne. Ja zawsze celowałem jak najwyżej i chciałbym, kurczę, yy, z powrotem wrócić gdzieś na takie wyższe tory. A to wiąże się, moi drodzy, z jednym. Trzeba zmienić content. Znaczy, może nie tyle co zmienić, ale jakoś go ustabilizować, jakoś go unormować. No i tutaj właśnie po to jesteście wy, ponieważ możecie mi w tym pomóc. No bo kto inny mi powie, co mam nagrywać, co wy lubicie oglądać, jak nie wy. Słuchajcie, tutaj chciałem jeszcze tak troszeczkę uściślić. Wybaczcie, że siedzę bez spodni.
Montuję. Chciałbym tutaj uściślić jedną sprawę, wiecie, tu nie chodzi o to, żebyście mi wypowiedzieli, co ja mam nagrywać, bo to nie o to tutaj chodzi. Tylko bardziej, żebyście mi pomogli podjąć decyzję, co tak naprawdę jest najlepsze do nagrywania. No bo wy, jako widzowie tego kanału, na pewno jesteście w stanie stwierdzić, czy na przykład taki vlog jest dla was spoko, czy jednak jest za nudny i na przykład wolicie typowe budowanie samochodów. Wy też możecie powiedzieć, czy na przykład budowanie różnych rzeczy, mówię tutaj o różnych konstrukcjach, jest na przykład lepsze od wyjazdów samochodowych. I to są właśnie informacje, moi drodzy, których od was potrzebuję. No bo nie mam z wami żadnego kontaktu, tak naprawdę tylko ja do was mówię, ja do was mówię, a nie dostaję informacji od was. Czasami się zdarza gdzieś na ulicy, wiecie, w wiadomości prywatnej, ale to są pojedyncze, szczątkowe wiadomości. Dlatego tutaj po prostu w tej sekcji komentarzy chciałbym, żebyście mi pomogli po prostu w tym wszystkim, nakierowali mnie leciutko. Ja w tym wszystkim jestem po prostu sam. Czasami nie daję sobie rady i potrzebuję takiego wsparcia. Nawet jeżeli to wsparcie mi nic nie da, to to, że napiszecie komentarz, ja ten komentarz przeczytam, przemyślę sobie go i spróbuję się do niego odnieść, już sprawia, że ja po prostu czuję się lepiej i yy, mam takie poczucie, że nie jestem w tym sam, tylko jestem w tym z wami. Dlatego, moi drodzy, za chwilkę przejdziemy sobie do takiego tego, do takiego yy, trochę mojego rozpisanego schematu, który wam wytłumaczę i powiem wam, co sobie rozkminiłem, no i tak naprawdę o co was proszę, bo to jest mega ważne. W tym momencie, kiedy ja siadam do wykminiania filmu, no to, moi drodzy, szukam w głowie, co ja mógłbym dla was nagrać, żeby to było fajne, żebyście to oglądali i, i tak naprawdę zamiast skupić się na nagrywaniu, to ja skupiam się na tym, żeby wykminić coś dobrego, więc jestem po prostu tym zmęczony. Tak można to podsumować, że jestem tym zmęczony. Jakby wymyślanie tych filmów sprawia mi bardzo dużo problemu. To nie jest coś, z czym czuję się dobrze, naprawdę, moi drodzy. Okej, jestem kreatywny, potrafię wymyślać różne rzeczy. Widzieliście to, jak budowałem przeróżniaste rzeczy na tym kanale, ale jeżeli chodzi o wymyślanie filmu i kontentu, jestem w tym po prostu najgorszy. W każdym razie, jedno jest pewne. Teraz przedstawię wam pewną mapę myśli, którą sobie rozrysowałem przed tym odcinkiem, żeby znaleźć problem, żeby znaleźć problem i spróbować go rozwiązać. Ale wierzę w to, że jak wam to pokażę, to rozkminicie jakby w czym leży problem. W takim razie w czym w ogóle jest problem. Tutaj jest taka moja mapa myśli, która zaczyna się od wielkiego napisu YouTube. I od tego YouTube'a tutaj wychodzą różne strzałki w różne kierunki i to są rzeczy, które w zasadzie na moim kanale już się pojawiały. No bo tak, była typowa motoryzacja, robiliśmy odcinki, w których na przykład naprawiam swój samochód. Jest to taki content typowo motoryzacyjny. Następnie mamy wyjazdy samochodowe. To jest trudny content. To jest content, który też próbowałem złapać, bo myślałem, że może to pyknie. Pojawiły się wyjazdy na tor Spa do Belgii, pojawił się wyjazd do Laponii, ale już teraz wam powiem, że te wyjazdy nie były e, dopracowane w ogóle, w ogóle nie były dopracowane. Jakby to było pojechanie na spontanie, bez researchu, tak naprawdę tego, co jest na miejscu i co można wykorzystać do filmu. Z wielkim dystansem podchodzę do tych filmów, ale się pojawiały.
Następnie mamy vlogi z nawiązaniem motoryzacyjnym. No właśnie tego nie było zbyt dużo. Jakby zazwyczaj unikałem vlogowania, bo twierdziłem, że takie zwykłe gadanie do kamery jak teraz po prostu strasznie nudzi. No i faktycznie tak pewnie jest. To jest w ogóle kurde! To jest w ogóle właśnie mój błąd, że ja zakładam sobie rzeczy. W sumie okej, jak chcecie przeskipować, to przeskipujcie. Natomiast lecimy dalej. Budowanie. Budowanie to jest kolejna odnoga moich zapisek. No i moi drodzy, w tym budowaniu jest... W zasadzie to budowanie jest zajebiste. No budowanie jest zajebiste, bo lubię to robić, umiem to robić. Wiem, że jest przy tym masę śmiechu i fanu. Jest tutaj jeszcze jedna strzałka, która w zasadzie nie jest czymś, co robiłem, ale jest jakimś kierunkiem. Jest to ukierunkowanie się na jeden content. O! Wiecie, co mam na myśli? Na przykład takie filmy, jak robi Książulo, Matt Armstrong, czy mister Beast, czy nawet Gen Z i ekipa. W przypadku Książula jest to po prostu wpierdalanie kebabów. Jeżeli chodzi o Matta Armstronga, no to jest to typowa motoryzacja w zasadzie. mister Beast w zasadzie pomaganie ludziom, challenge i w zasadzie Gen Z i ekipa opiera się na tym podobnym. Jest to po prostu jakieś ukierunkowanie na jakieś challenge, wyzwania i tak dalej. No i widzicie, mam na tej kartce rozpisane naprawdę wiele i nie wiem po prostu, w którym kierunku iść. Jak teraz popatrzycie sobie na mój kanał, no to w zasadzie można by powiedzieć, że jest tutaj wszystko i nic. Mamy typową motoryzację, mamy, moi drodzy, jakieś wyjazdy, mamy pokazywanie różnych eventów, choćby nawet Red Bulla. Natomiast właśnie nie wiem, czy to jest ok, jeżeli na moim kanale pojawia się tyle różnych treści i tak naprawdę poprzedni odcinek z kolejnym w ogóle się nie łączą, tylko jest to po prostu nowy epizod. To mi niezbyt odpowiada, więc dajcie znać, czy w ogóle byście chcieli właśnie, żeby na tym kanale pojawiał się tylko jeden content, na przykład żebyśmy się ukierunkowali tylko w jedną stronę. Więc teraz, moi drodzy, daję wam trochę czasu, zastopujcie ten film i napiszcie w komentarzu tak naprawdę, co najlepiej oglądało wam się u mnie na kanale. Co najbardziej chcielibyście oglądać. Pamiętajcie jednak, że zależy mi na tym, żeby moje filmy mogły oglądać osoby wszystkie. <laughs> To znaczy, wiecie, żeby ten, żeby ten content nie był ukierunkowany tylko na jedną dziedzinę, no bo to nam zamyka jakby pewne grono osób, tak? Yy, natomiast chciałbym właśnie robić coś, wiecie, ogólnie, ale żeby to też było zgodne ze mną. No i koniecznie też napiszcie, yy, jaki jak chcielibyście, żeby ten kanał wyglądał. To znaczy, żeby odcinki były dalej tak jak teraz, czy żeby były typowo vlogowe. Wtedy na przykład mogę wam w postaci vlogów pokazywać no wszystko, co się dzieje w moim życiu i tak naprawdę rzeczy, które robię teraz na YouTubie, tylko tak bardziej vlogowo. Czy ukierunkować się na na przykład jeden kierunek. To jest dla was naprawdę chwila, a mi zrzuci to potężny kamień z serca. I przenosimy się teraz do dalszej części tego odcinka. Vloga. Wleciało szybkie golonko, bo już byłem strasznie zarośnięty. Nie wytłumaczyłem wam w ogóle chyba e, jeszcze, dlaczego jest w ogóle ten vlog, no bo wytłumaczyłem wam, że na moim kanale pojawiały się takie treści jak na przykład typowo motoryzacyjne, to już widzieliście, pojawiały się też wyjazdy i pojawiały się... Nie, vlogi się właśnie nie pojawiały. Vlogi się właśnie nie pojawiały, dlatego właśnie jest vlog. No. Chcę po prostu, żebyście dali znać, czy taki format vlogowy jak to jest dla was ok. O, Dzień dobry. Ło. No, ja to tak, kręcę sobie, kręcę sobie takie vlogi. Chodzę, so, chodzę sobie po mieście, kręcę przy samochodach, naprawiam samochody i robię sobie filmy.
Pan jesteś na YouTube?
<laughs> Poczciwy Krzychu. Tak? Poczciwy Krzychu. <laughs> Dzięki, do zobaczyska. To jest właśnie vlogowanie, moi drodzy. Wchodzicie do windy, a tu ludzie. <laughs> I nagle robi się niezręczna sytuacja. A pierdziele, lampa dzisiaj jak skurczybyk, lampa jak! Przyjechałem, proszę państwa, na placyk, ponieważ przyjechało do poczciwej Szkody kolejne autko. Z tego, co widziałem na zdjęciach, to tak solidnie rozwalone, więc będzie co przy nim robić, będzie co pokazywać. O, jest. Ha, zobaczcie. Tak wygląda B M czka czwóra. Uhuhu, ale rozdupiona z tyłu. Grubo. Ty, zobaczcie, tam normalnie wydech leży. Wgnieciona jest wnęka koła zapasowego. Zderzak, klapa, dokładki tutaj widzę, że też były jakieś zamontowane, więc też będziemy je robić. Cały pas tylni pewnie. Z tego, co słyszałem, to z przodu też dostała. Tak, dostała, no. Zobaczcie. Tutaj też lampa, tutaj te wzmocnienia, pas przedni, też to wszystko zderzak. Oj, tutaj fajna Szkoda, moi drodzy. Będzie co pokazywać, będzie co robić, więc nie ukrywam, że z tej fury pewnie pojawi się cały odcinek w takim klimacie typowo motoryzacyjnym, tak samo jak robiłem. To jest właśnie, moi drodzy, ten odcinek taki typowo motoryzacyjny, który robi mi się bardzo dobrze, bo ja lubię robić takie filmy, no bo lubię sobie rozkręcać przy autach i je później składać. Natomiast jakby zdaję sobie sprawę, że takie odcinki oglądają tylko te osoby, które są faktycznie zainteresowane motoryzacją, znają się trochę na niej, no i po prostu przez to oglądają te filmy. Natomiast takich ludzi nie jest wiele i to jest właśnie minus. A ja chciałbym robić coś, wiecie, takiego uniwersalnego, nie? No nic, fajnie. Fajna furka. Spróbuję znaleźć jeszcze jedną, która jest już naprawiona i dzisiaj o godzinie osiemnastej jedzie do klienta. Ale jej nie widzę. Jej, z niej nic nie nagrywaliśmy, bo to była Skoda Superb, w której w sumie nie było jakichś wiele, nie było jakichś wielkich uszkodzeń, tam chyba zderzak i lampa, więc klasyka, <laughs> można by powiedzieć. Do poczciwej Szkody przyjechało już naprawdę wiele samochodów, zazwyczaj nie mają wielkich uszkodzeń, więc po prostu takie auta omijamy, jeżeli chodzi o kręcenie kontentu z nimi. Natomiast jak są jakieś większe uszkodzenia, czy po prostu jakaś ciekawa historia, ciekawy samochód, no to zawsze wam to pokazujemy. Nie widzę tej Skody. O! Dzień dobry!
Zajęte.
<laughs> Wiesz, po co podjechałem? Nie. Siema. Chciałem zapytać, czy jest podnośnik wolny, bo chciałem sobie nakręcić rolkę.
No...
Ale nie jest. Nie jest. <laughs> Nie, rolkę. Wiesz, jaką widziałeś na TikToku taką, że...
To zrobić. Muszę zrobić rolki, muszę robić rolki. Szukam Skody Superb, którą zosta która została naprawiona w, w poczciwej Szkodzie i nie ma nigdzie. Będę jej szukać dalej. <laughs> No, także tutaj widzicie, Kempson sobie działa w Botedze. Botega to tutaj jest taka firma, która, którą tworzy Kempson z Michałem. No i oni tutaj spawają sobie wydechy, montują je do fur, do samochodów. No ja chyba nie znajdę tego Superba, moi drodzy. Czekajcie, zaraz może gdzieś go znajdę. <laughs> Boże, jest! Jak jest ślepym, zobaczcie, tu stoi B M K, a tu stoi Superb, kurwa. Patrzyłem na niego i myślałem, że to nie jest Superb, tylko że to jest coś innego. Autko naprawione, cały przód był robiony, zderzak, lampa i wygląda jest igła. No zobaczcie to, nie ma się do czego przyczepić, mucha nie siada. Większość samochodów, które wyjeżdżają z poczciwej Szkody, to jest właśnie lampa, zderzak, więc bez sensu jakby pokazywać wam to robić z tego odcinki. Albo jak pojawia się jakieś ciekawe auto z ciekawymi uszkodzeniami, no to też oczywiście je naprawiamy i to jest właśnie tak w przypadku y, tutaj tej B M eczki, która no jest chyba najbardziej rozwalona ze wszystkich samochodów, które do nas przyjechały. Więc tutaj będziemy mogli skupić się trochę na naprawie. No i będzie na pewno też, będę mógł wam więcej pokazać z tego samochodu. A tymczasem wyjeżdżamy, jedziemy na lotnisko. O, właśnie dzwoni Tromba, bo będziemy odbierać go z lotniska. No, halo.
A jakim ty jedziesz autem?
No, M dwa.
Zajebiście, to się zmieścimy z Yoshim, nie? Dwie miejsca masz?
Tak, mam.
Zajebiście, super. Y, To my tu jesteśmy, kurwa, na lotnisku, po prostu na zewnątrz, jak tylko będziesz mógł i tutaj już wjeżdżał, to dawaj znać, szybko wskoczymy i jedziemy dalej.
Dobra, ja tam powoli już jadę, jeszcze się zatrzymam w jednym miejscu i będę tam za dziesięć, dziesięć po będę gdzieś.
Dobra, super, super, dzięki bardzo. No okej.
No, siema. No, więc tak jak wam właśnie zaczynałem mówić, jedziemy po Trombę i po Yoshiego na lotnisko, ponieważ jedziemy odebrać płytki diamentowe za nasz singiel. <laughs> Co jest?
To dalej szukasz?
Już znalazłem. <laughs> Tylko myślałem, że to nie był super, tylko coś innego, ale to był super. Więc znalazłem. Dobra, jadę po Trombę na lotnisko, jedziemy do ekipy.
Ten? Przybić pionę?
Jedziemy odebrać nasze płyty diamentowe. <laughs> Słuchajcie, jest gorąco, trzydzieści dwa stopnie. Pamiętajcie, żeby dbać o nawodnienie waszych samochodów. To bardzo ważne. I najlepiej przy użyciu kosmetyków Kindly Garage. <laughs> Wow, walka kamer!
Walka na kamery!
Yo, yo. Jakich, jakich gości mam?
Siema, witam. Dzień dobry.
Siemanko. Siemanko, siemanko.
Ej stary, bo jest taka sprawa, nie?
No.
Rzuciłbyś nas na dworzec może?
Rzuciłbyś nas na dworzec, stary? Potem?
No, no mogę was porzucić, bo w sumie jadę, jadę w stronę chaty, to mogę was porzucić.
Co robimy? Weź nas porzuć na dworzec. Bo musimy lecieć do...
Jakby nie było dobrego pociągu z Krakowa, rzuciłbyś nas do Katowic.
<laughs> Na dworzec mogę was zawieźć. Na dworzec mogę was zawieźć.
Dobra. Bo my o piątej cztery... Nie mówię.
To nie, to nie mówię, zobaczycie u Tromby, zobaczycie u Tromby na odcinku, a my jedziemy odebrać płytkę.
Panie, nie mówię, nie mówię. Tak. Walka kamer, ja mam większy obiektyw, mordo.
No, masz większy trochę, masz lepszy, masz ten, co tak fajnie, fajnie ten.
Ale ty masz głośniejsze auto.
Tak, to prawda, to prawda, ja mam hybrydę.
No to, to prawda, to prawda. <laughs>
Siema.
Tu jest... O, yo.
Cześć, Krzysiu. Krzysiu, twoja jest piękna. Zapakowana jeszcze.
O, yeah.
Którą chciałem wam pokazać.
Dobra. A, bo to jest za cały album, a wcześniej dostaliśmy za sam kawałek.
Tak.
Za singiel.
Ucie... Nie,
<laughs> Murcik, to jest zasadzka na ciebie tak naprawdę, to jest challenge, zaczynamy challenge.
My kręcimy, my, my kręcimy film w duecie.
Bardzo Murcik, cześć.
O, jest. Były trzydzieści sześć.
Przyklejona.
Tak, świetnie.
To jest żart, nie? Który zrozumie tylko jeden procent osób, które się interesują w ogóle autami.
<laughs> Tak. Tak, tak, tak. Ja zawsze mam takie żarciki, że tylko kurwa ja je rozumiem, zajebiście. <laughs> No zgarniamy, ja jeszcze dla pateca biorę płyteczkę. O, ciężkie, kurde. Dwie to są ciężkie trochę. No ja was jadę na dworzec, jadę zawieźć, jo?
Tak, dworzec, proszę zawieźć nas na dworzec.
Jedziemy na dworzec.
Proszę, kochanie, proszę cię, kochana.
No dobra, spokojnie. Nie musisz prosić, nie musisz płacić, za darmo to zrobię,
Dziękuję bardzo.
Potrzymam ci
naprawdę.
Za darmo?
kamerę. Czekaj, to ja ci, to ja ci to wezmę.
O, tak? Dobra, potrzymaj mi płytę, a ja was zawiozę na dworzec.
Super.
Super, dogadani.
Super.
<laughs> Dobra. No to siema.
Narka.
No Murczyk, Murczyk się udało wjechać. Mi, niekonie, mi niekoniecznie. Pokażę wam, co sprawiło, że nie wjechałem. O, nawet jest ślad.
Co?
Nawet jest ślad, że nie wjechałem. <laughs> Ogólnie nie tak miał wyglądać dzisiejszy vlog.
Nie tak, ale pamiętaj, że im więcej się dzieje dobrego, fajnego, tym lepiej.
Znaczy, dokładnie. Tak. Właśnie, moi drodzy, wczoraj też rozkminiałem, że mój kanał jakby nazywa się Poczciwy i powinienem pokazywać tą poczciwość w filmach, ponieważ yy, wyczytałem w jednej książce, że yy, jak kurwa chcesz się czymś wyróżnić, to powinieneś czymś się wyróżniać. Czy to jest dobry ubiór?
Jak jesteś czymś dobry, jak jesteś czymś dobry, to powinieneś w to iść po prostu.
Tak, tak.
Jak, jak, jak ktoś ci mówi na przykład, że to robisz dobrze i dużo osób ci to mówi, że taki jesteś, tak jak ja wymyśliłem kiedyś, że jesteś poczciwy lata temu, bo, za, bo zawsze służyłeś pomocą, kurwa, za darmo, przyjeżdżałeś, kurwa, w środku nocy, żeby pomóc.
To prawda. Tak, tak.
To jest twoja cecha, Krzychu.
I dokładnie, i stwierdziłem, że muszę to pokazywać, jakby, no że nie, nie muszę, ale warto. Więc moi drodzy, jedziemy do Katowic, ja zawiozę chłopaków do Katowic teraz.
Za free!
Za
Jedziemy za darmo na,
<laughs> Za free, za darmo!
darmo!
na koszt poczciwego Krzycha!
Na mój koszt jedziemy do Katowic, zawiozę chłopaków, wracam i jeszcze, moi drodzy, skoczymy sobie na symulatory.
No, co najważniejsze.
Nie spoileruję chłopaków działań, zobaczycie sobie u trąbeczki, cześć na odcinku, yy, a my lecimy do Katowic i w Katowicach się do was odezwę, bo, bo tak, elo.
Bardzo taki fajny.
O, proszę bardzo.
Ten, bardzo taki fajny.
Prosty przekaz.
Prosty przekaz, tak? Dla prostego gościa. Biedę jebać.
Dotarliśmy do Katowic. Idziemy coś zjeść, chłopaki załatwiają swoje sprawy. Yy, trzeba dzisiaj jeszcze uderzyć na symulatory, ponieważ w weekend Speed Games, a więc zawody. Ja teraz mocno trenuję przed zawodami. Co prawda wiecie, nie tak yy, w rzeczywistości na prawdziwym samochodzie, ale symulatory są zajebiste. Są zajebiste, po prostu. Sytuacja nabiera niesamowitego tempa. W zamian za to, że podwiozłem chłopaków do Katowic, postawili mi ramenik. Także wpierdzielamy sobie ramen. Pijemy lemoniadę.
Krzysiu, Krzysiu, niech się dobrze w brzuchu ułoży.
Oj tak.
Żeby się dobrze wracało do Krakowa, <laughs> a później montowało ten film.
Jak youtuber.
Numer na blika zostaw.
Panowie, powodzenia. Mam nadzieję, że dotrzecie tam, gdzie trzeba.
Dziękujemy pięknie.
Cali zdrowi?
Krzysiu, trzymaj się.
Ja lecę do Krakowa. Elo. No i fajnie, moi drodzy, zapierdzielam do Krakowa. Słyszałem, że y, mocny grad napierdzielał w Krakowie. Dobrze, że wszystkie fury pochowane. Nie zdziwię się, jak złapiemy po drodze, bo w Krakowie było siwo dosłownie, jak wyjeżdżaliśmy z Krakowa. Jesteśmy w Katowicach, a wszystko chyba idzie w tą stronę, bo się tak zrobiło trochę duszno i yy, pochmurnie. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie po drodze. I pewnie dawaj. <laughs> Pyk, mamy, spoko, trzymaj się.
Dzięki.
Wracamy sobie już do Krakowa. No, mega spontaniczna akcja wyszła z tym pojechaniem do Katowic, ale mega fajnie, bo sobie z Yoshim, z Trombą trochę pogadaliśmy. A wiecie, na początku tego odcinka wyjaśniałem, jaki mam problem. No i pogadałem trochę z chłopakami w sumie w tym kontekście. No i też y, dobrze jest sobie tak po prostu porozmawiać. Chciałbym wam przypomnieć, bo w poprzednim odcinku w Q and A e, mówiłem, że założyłem zrzutkę. Mówiłem też, że pomogę osobom niepełnosprawnym z mojej rodzinnej wsi. Chodzi o auto, którym oni się poruszają, ponieważ codziennie do tego miejsca dowozi ich bus, który jest stary, zepsuty i codziennie pokonuje setki kilometrów. No więc możecie sobie wyobrazić, że czasami może być taki środek transportu dosyć uciążliwy. Nowy bus kosztuje siedemdziesiąt koła, no każda kwota się liczy. Zapraszam was serdecznie do tej zrzutki, jeżeli chcielibyście wspomóc ten dom samopomocy tych niepełnosprawnych, to śmiało wrzucajcie tutaj kasę, bo nawet jak nie uda się uzbierać całej kwoty na tego busa, to i tak przekazujemy im całą kwotę, no i ta kasa im się sprzyda. Także w opisie jest link do tej zrzutki, którą za- założyłem. Wbijajcie, jak macie wolne kilka złotych, śmiało wpłaćcie. Teraz to się przeniesiemy w dosyć ciekawe miejsce. Kurwa mać, kamera mi spierdala. <laughs> Moi drodzy, zaczynamy trening przed Speed Games. Nie pierwszy, nie ostatni. Jestem tutaj bardzo często i powiem wam, że jazda na symulatorze strasznie dużo daje, bo człowiek uczy się reakcji kierownicy, używania gazu, hamulca, sprzęgła. Dopóki nie zacząłem jeździć na symulatorach, to powiem wam, że jakby to sprzęgło i hamulec był mi trochę obcy. Nie do końca wiedziałem, gdzie się go używa, a tutaj idealnie można to wyczuć i to daje taki komfort, że później jak wsiadacie do prawdziwego driftowozu i lecicie bokiem, to nie zastanawiacie się, czy macie wcisnąć hamulec albo sprzęgło, tylko po prostu robicie to podświadomie. I to jest bardzo ważna lekcja, jeżeli chodzi o trenowanie na symulatorach. Dlatego, moi drodzy, ja teraz uruchamiam GoProsika, wy tutaj też będziecie widzieć, jak pracuję sobie.
Powiem wam, że trening zawsze, kurczę, jest owocny. Z mokrą koszulką się wychodzi, a wcale się na siłowni nie było. No, także pojeżdżone, widzieliście, jak sobie trenuję. Ja, ja takie treningi robię gdzieś dwa trzy razy w tygodniu. Teraz przed Speed Games jest to trochę bardziej intensywne, żeby wiadomo, jak najbardziej się wczuć w furę, ale tak jak mówiłem wam na początku, no trening na simie to jest inna bajka w ogóle. Wiadomo, no w furze lepiej, nie? Ale jak ktoś nie może sobie pozwolić na samochód, na zakup samochodu, na trenowanie tym samochodem, bo kurczę, treningi driftingowe są strasznie drogie, chodzi tutaj głównie o opony. Cóż, jak oglądacie ten film, to dosłownie za cztery dni biorę udział w zawodach w niedzielę, jeżdżę w Speed Games. Ostatnio udało się zdobyć pierwsze miejsce. Mam nadzieję, że tym razem też uda się powalczyć o naprawdę fajną pozycję. Mój skill naprawdę wzrósł niewiarygodnie, choćby nawet od zeszłego roku. To jest koniec tego vloga. To jest koniec tego vloga. Koniecznie, moi drodzy, dajcie znać w komentarzu, jaka forma materiałów u mnie na kanale podoba wam się najbardziej. Wiem, że wiele osób napisze, że wszystkie i, i tak dalej, natomiast kurczę, jednak chciałbym te wyświetlenia robić trochę większe i walczę po prostu o to, szukam każdego możliwego wyjścia, żeby po prostu je zwiększyć, więc mm, wasza opinia jest dla mnie bardzo cenna, bardzo cenna, no bo w końcu to wy nabijacie to, o, te wyświetlenia, a nie ja. Więc yy, chcę robić takie treści, które będą wam się podobać. Dzwoni budzik, do zobaczyska, cześć.